Felpie baby, stay cool to jeden z najbardziej kultowych komunikatów radiowych ostatnich lat. Wtedy akurat padało, ale trudno jest zachować chłodną głowę, kiedy temperatura w kokpicie przekracza 50 stopni. W kolejnym sezonie powinno być z tym nieco lepiej, ale o tym dopiero za chwilę, dlatego polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, 22 grudnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Kierowcy słaniający się na nogach po wyjściu z kokpitu to w ostatnich latach dość rzadki obrazek, jednak zeszłoroczny wyścig w Katarze przypomniał, jakie zagrożenie niesie ze sobą rywalizacja w ekstremalnie trudnych warunkach. Półtorej godziny spędzone w kokpicie, gdzie temperatura przekracza 50 stopni Celsjusza, to może pokonać nawet najlepiej przygotowanych atletów. I tak właśnie było. Pół biedy, gdyby chodziło o dyspozycję kierowców po wyścigu, o problemy z wyjściem z samochodu, o przemoczony do granic możliwości kombinezon. Takie obrazki budują nam ten dramatyzm, budują to wrażenie, że naprawdę mamy do czynienia z gladiatorami, że oni do ostatniej kropli potu dają z siebie wszystko. Problem w tym, że ten negatywny wpływ przebywania w wysokiej temperaturze daje znać już po kilku, kilkudziesięciu minutach rywalizacji. Wymioty, problemy z widzeniem czy ryzyko utraty świadomości to wszystko, czego doświadczają kierowcy, mając pod swoją kontrolą maszynę, która waży 800 kg i nierzadko poruszają się po torze z prędkością ponad 300 km na godzinę. To jak rozpędzony prawie 1000-tonowy pocisk. To może być realne zagrożenie i dla tych na torze, i dla tych poza nim. Będąc przy kilogramach, to właśnie waga jest tym, co powstrzymywało i nadal powstrzymuje inżynierów Formuły 1 przed wsadzeniem, włożeniem wydajnego układu klimatyzacji do bolidu. Waga, ograniczona przestrzeń i zapotrzebowanie na chłodzenie głównie tego, co znajduje się za plecami kierowcy, całego układu napędowego, całej elektroniki. Butelka, w zasadzie worek z napojem, ciepłym napojem, bo on grzeje się tak samo jak cały kokpit, w którym jest umieszczony. Wyjątkiem jest Red Bull, który umieścił ten pojemnik z napojem z przodu, w nosie samochodu. Tam były specjalne połączenia. Może w Red Bullu było ciut lepiej, ale na pewno nie była to jakaś specjalnie duża różnica. Ten ciepły napój i otwór wentylacyjny dopuszczony przez przepisy, żeby trochę tego dobrze zenergetyzowanego powietrza wpadło do kokpitu, to jedyne, na co zawodnicy do tej pory mogli liczyć w trakcie rywalizacji. Z tego powodu kierowcy, a w zasadzie ich fizjoterapeuci, wypracowali szereg metod, które mają zminimalizować wpływ wysokiej temperatury właśnie w trakcie wyścigu. Skoro nie ma żadnych narzędzi, trzeba opracować jakiś inny system i pierwszy z tych punktów, jakie kierowcy mają zawsze na liście przed wyścigiem w tak ekstremalnie trudnych warunkach, to jest adaptacja, czyli mniej więcej na tydzień do półtora przed wyścigiem takiego wysokiego ryzyka kierowcy spędzają sesję w saunie, długie minuty w saunie, a treningi odbywają się z użyciem dwóch, a nawet trzech warstw odzieży. Wszystko po to, żeby zbudować tą wewnętrzną temperaturę ciała. Celem tego działania jest właśnie podniesienie wewnętrznej temperatury ciała o 1 stopień przez co najmniej jedną godzinę w ciągu całej doby. Sytuacja zmienia się diametralnie w środę lub czwartek przed weekendem i zamiast ekspozycji na ciepło zaczyna się proces zupełnie odwrotny, czyli walka o obniżenie wewnętrznej temperatury ciała. Tutaj z pomocą przychodzi dobrze nam już znana wanna z gumową kaczuszką. Czasami są to kontenery, plastikowe kontenery wyglądające jak kontenery na śmieci, do których wskakują kierowcy, kontenery wypełnione wodą, zimną wodą, a czasami nawet wodą z lodem. Nie wszyscy lubią takie zimne kąpiele. Na przykład Carlos Sainz potrzebuje nieco wyższej temperatury. Mimo wszystko to działa. W tym technologicznym kosmosie to jest jedyny dostępny element. McLaren ma tam nawet wanienki o kolorze dobranym do barw zespołu, no ale to wszystko, na co mogą sobie pozwolić na to, że obniżenie wewnętrznej temperatury ciała o 1 stopień powoduje, że wszystkie negatywne zjawiska związane z ekspozycją na wysoką temperaturę pojawiają się od kilku do kilkunastu minut później, po wejściu do takiego gorącego kokpitu. Dlatego nie dziwmy się, że do ostatniej chwili kierowcy wykorzystują każdy moment, żeby się schłodzić, żeby ta wewnętrzna temperatura ciała pozostawała jak najniższa. Kolejną metodą na schłodzenie jest, chodzi o tą bardziej zewnętrzną część ciała, jest kamizelka plus specjalny kołnierz na szyję. Kołnierz, którego kierowcy używają, który mają czasami zawinięty w ręcznik, obwieszony czy zwieszony, owinięty wokół szyi. To drugie, czyli ten kołnierz ma również obniżać temperaturę mózgu, co może mieć wpływ, pozytywny wpływ na możliwość utrzymania koncentracji na początku wyścigu. W użyciu są też preparaty. Czasami być może widzieliście na obrazkach sprzed rozpoczęcia rywalizacji, jak fizjoterapeuta spryskuje jeszcze kombinezon czy bieliznę kierowcy specjalnym preparatem. Te preparaty mają za zadanie odparować jak najwięcej wilgoci z kombinezonu kierowcy czy z bielizny kierowcy po to, żeby zabrać jak najszybciej to ciepło. To też pomaga, ale tutaj efekt jest bardziej związany z tym, żeby kierowca czuł pewną ulgę. Tutaj chłodzimy raczej skórę, a nie tą wewnętrzną część ciała, nie obniżamy tej wewnętrznej temperatury, a to jest kluczem do utrzymania koncentracji, to jest kluczem do utrzymania dobrze funkcjonującego organizmu, tej dobrze naoliwionej maszyny, żeby wszystko się zgadzało. Lewis Hamilton jest chyba jedynym kierowcą, który jest przeciwny, który głośno mówił o tym, że tutaj nie trzeba nic zmieniać, że tutaj nie trzeba żadnej interwencji, bo to przygotowanie, to atletyczne przygotowanie, gotowość do rywalizacji w tak trudnych warunkach, przypomnę, ponad 50 stopni Celsjusza w kokpicie przez czasami 90 minut, to naprawdę jest duże wyzwanie, ale pozostali kierowcy po tym wyścigu w Katarze byli zgodni, że trzeba coś z tym zrobić. Już w poniedziałek po tym wyścigu FIA opublikowała oświadczenie, z którego Wynikało, że pora poważnie zająć się tym elementem, czyli oprócz tego, co kierowcy robią poza kokpitem, trzeba dołożyć im jeszcze coś, co pomoże w trakcie rywalizacji, coś, co pomoże w kokpicie. I na oświadczeniu się nie skończyło, jak to czasami z FIA bywało. Już przed obecnym sezonem nieco zmodyfikowano kalendarz, żeby te ekstremalne miejsca, czy wyścigi w tych ekstremalnych miejscach odbywały się w porach, kiedy te temperatury nie są takie wysokie. Po prostu unikano właśnie takiego zestawienia miejsca i czasu. Dodatkowo w przepisach technicznych pojawił się zapis pozwalający na zwiększenie średnicy czy przekroju tego otworu chłodzącego kierowcę, ale to było dobrowolne. Kierowcy mogli, albo bardziej inżynierowie mogli po to sięgnąć, ale nie musieli. Kolejny krok w tym obszarze jest zaplanowany, czy był zaplanowany na przyszły rok, czyli na przyszły sezon, a wszystko za sprawą przepisu nazywanego heat hazard, czyli to ryzyko związane z wysoką temperaturą. Chodzi o możliwość stosowania dodatkowego aktywnego chłodzenia w trakcie rywalizacji, kiedy temperatura powietrza będzie przekraczała 30,5 stopnia Celsjusza. Prace nad aktywnym chłodzeniem kierowcy trwały przez wiele miesięcy. Szukano właściwego rozwiązania, a pierwszy test wykonano w trakcie weekendu wyścigowego w Meksyku. Wcześniej planowano taki test w Holandii, ale tam po prostu było za zimno i na tym zdjęciu możemy doszukać się pierwszych elementów tego układu, tego systemu chłodzącego, te rurki umieszczone, czy te wzory znajdujące się na bieliźnie, którą ma na sobie Fernando Alonso. To był taki mały wycinek, który nie został zauważony dopiero dzisiaj. Wracamy do tego zdjęcia i widzimy te charakterystyczne elementy. Równolegle z tym firma współpracująca z Aston Martinem opublikowała na swoich mediach społecznościowych zdjęcia pokazujące moment pasowania tych elementów aktywnego chłodzenia do samochodu Aston Martina. Widzimy, że mamy również element związany właśnie z tym kanałem chłodzącym kierowcę. Być może jest to część układu, być może tutaj będzie umieszczona ta dodatkowa chłodnica, która będzie współpracowała z tą bielizną chłodzącą. Kolejne zdjęcia pokazują, że jest to bardzo mała jednostka, że to są bardzo niewielkich rozmiarów elementy, bo właśnie tego wymaga Formuła 1. Właśnie tutaj był główny problem czy nacisk położony na to, żeby to zajmowało i ważyło jak najmniej. Z informacji opublikowanych przez firmę wynika, że całość waży około 2 kg, więc bardzo niewiele. Myślę, że zespoły Formuły 1 poradzą sobie ze znalezieniem miejsca właśnie na takie rozwiązanie w swoim samochodzie. No i tutaj kolejne zdjęcie, które pokazuje nam właśnie ten element umieszczony w miejscu, gdzie zwykle znajduje się ten wlot kanału chłodzącego. To wszystko są bardzo ciekawe obrazki. Zespoły będą miały pewną dowolność, jeżeli chodzi o lokalizację, umiejscowienie tych układów aktywnego chłodzenia. Więcej szczegółów dostarczyły nam posezonowe testy, testy wykonane już po sezonie.
Dostaliśmy dwa bardzo ciekawe zdjęcia Charlesa Leclerca w dwóch różnych wersjach bielizny, która ma być taką bielizną aktywnie chłodzącą kierowcę. No i tutaj widzimy na tych zdjęciach właśnie te charakterystyczne rurki zintegrowane z bielizną. Firma dostała już certyfikację FIA, więc będzie pewnie jedną z wiodących, które będą dostarczały zespołom te rozwiązania. Koszulki będą dostarczane przez zewnętrznych dostawców. Te aktywne elementy układu chłodzenia będą mogły również być dostarczane z zewnątrz, ale zespoły mogą na własną rękę wyprodukować swoje własne rozwiązania, które pewnie będzie łatwiej zintegrować z samochodem Formuły 1. Jak ta bielizna działa? Tutaj z informacji dostarczonych przez producenta tego rozwiązania wynika, że kiedy temperatura w kokpicie przekroczy 28,5 stopnia, ten układ może zacząć pracę, może zacząć chłodzić kierowcę, o czym nie mówi się w kręgach Formuły 1 na razie, to również to rozwiązanie może utrzymywać temperaturę ciała kierowcy, kiedy będzie zimno, czyli kiedy temperatura spadnie poniżej 28,5 stopnia albo ponad czy poniżej innego limitu, tutaj na pewno jest dowolność, jeżeli chodzi o ustawienie tych parametrów, wtedy kierowca będzie podgrzewany, czyli temperatura ciała będzie utrzymywana. Zadaniem tego systemu jest utrzymanie temperatury ciała na stałym poziomie. Ten system to jest 10 niezależnych obiegów cieczy chłodzącej, która potem trafi właśnie do jakiegoś aktywnego systemu, który ją schłodzi albo podgrzeje. Ten system jest w stanie obniżyć temperaturę kierowcy o 4,4 stopnia Celsjusza. To dużo, to jest naprawdę dużo, jeżeli chodzi o możliwości. Mamy prawie 50 metrów tej specjalnej rurki, bardzo miękkiej, bardzo elastycznej, która ma nie być w ogóle odczuwalna przez kierowcę. To też było duże wyzwanie, żeby tego kierowca nie czuł, żeby tu nie było żadnych negatywnych elementów, żeby nie dochodziło do jakiegoś lokalnego wychłodzenia czy przegrzania, żeby nie było śladów na ciele kierowcy. Ten system ma to zapewniać. No i mamy tutaj 20 litrów na minutę przetłoczonego właśnie przez te rurki, czyli dzięki temu to ciepło z organizmu kierowcy zostanie odprowadzone na zewnątrz. Wygląda to bardzo ciekawie. W przyszłym sezonie będzie to element obowiązkowy, kiedy na torze temperatura powietrza przekroczy 30,5 stopnia. Dodatkowa chłodnica to dodatkowa waga i tutaj FIA już przewidziała w przepisach możliwość podniesienia tego limitu wagi samochodu z kierowcą o dodatkowe 5 kg właśnie na poczet umieszczenia tych chłodnic, choć akurat ten konkretny producent mówi o 2 kg, FIA daje dodatkowy zapas, te 3 kg zapasu się tam pojawiają. Wygląda na to, że w przyszłym roku kierowcom będzie łatwiej utrzymać w takich ekstremalnych wyścigach temperaturę, będzie łatwiej być skupionym, będzie łatwiej rywalizować, będzie po prostu chłodniej, ale mam nadzieję, że przez takie rozwiązania temperatura rywalizacji wcale nie spadnie, pójdzie jeszcze mocniej w górę, nie tylko wtedy, kiedy będzie zimno, ale również wtedy, kiedy będzie gorąco. Przed nami kolejny ciekawy sezon. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Więcej takich materiałów wkrótce. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku.